Ile palców pokazuje lewa ręka? Start. Yy, od razu mówię, że no dobra, nieważne. Tutaj widzę, że jest zgapiana ósemka, nie zgapiamy. A, czyli podpowiadasz jej. Trzy, dwa, jeden, zero. Oj, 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 oj. Panie kochany, coraz mniej was. Co się stało? Jaka była twoja odpowiedź?
E, Ja zaznaczyłam pięć, bo myślałam, że to jest ta sama, znaczy ta pierwsza ręka i że ona po prostu pokazuje pięść i to jest pięć.
Niestety ja tutaj przyszłam z Anią dwadzieścia pięć, więc razem też wychodzimy.
Dziwny przypadek. Co zaznaczyłeś?
Ja zaznaczyłem pięć, bo według mnie na każdej z tych rąk jest pięć palców. Po prostu podchwytliwa podpowiedź.
Ale przyznam, że ja też policzyłem jeden zwinięty i dałem cztery początkowo, ale rzeczywiście tam jest trzy. Co się stało się?
Gry intertekstualne jako wyznaczniki humoru w filmach animowanych polskich dubbingowanych.
Okej, taki był temat Disneya. A co się stało z odpowiedzią?
Tak, i to, to mnie zestresowało na tyle, że już nie wiedziałam. Myślałam o tym, o czym miałam licencjat, a nie ile jest tu palców. Ale tak.